Gazeta Wyborcza opublikowała stenogramy rozmów z udziałem między innymi prezesa Prawa i Sprawiedliwości Jarosława Kaczyńskiego i Austriaka.
Zapowiadany jako sensacyjny, miał uderzyć w polityków Prawa i Sprawiedliwości.
W naszej ocenie okazał się jednym wielkim niewypałem. Nie ma w nim absolutnie żadnego dowodu na jakiekolwiek nielegalne działania.
Inwestycja nie doszła do skutku, bo jak wynika z rozmowy, zablokował ją warszawski ratusz, rządzony przez Platformę Obywatelską.
Tamci nielegalnie nam to uniemożliwiają. To jest taki poseł, poseł Czerwiński.
Tak, wiem, który do pana
Tak, który był przed Senatem.
Tak, wiem, chciałabym kolegę to jest was gesagt wurde in der Gemeinde.
Że niczego tu nie budujecie.
Nagłe zablokowanie inwestycji spowodowało problemy z rozliczeniem prac związanych z jej przygotowywaniem i właśnie w tej sprawie z prezesem Kaczyńskim. Austriak, który zaangażował się w projekt budowy biurowca, domagał się zapłaty za wykonaną pracę. Jarosław Kaczyński uznał te roszczenia.
To się nie chce nikogo oszukiwać. Ja wiem, że to było robione legalnie. Ja bym chciał zapłacić.
Na ujawnionych nagraniach prezes PiS wielokrotnie podkreśla, że zależy mu na rozwiązaniu problemu, ale zgodnie z prawem.
A ja chcę zapłacić, tylko że ja nie mogę zmusić nikogo, żeby zapłacił wbrew prawu i przepisom.
Prezes Jarosław Kaczyński okazał się osobą uczciwą i nie chciał załatwić proponowanego, proponowanego interesu w sposób niezgodny z prawem.
Dożyliśmy czasów, gdzie z ust polityków
Majątkiem wartym miliard złotych.
Są takie procedury, że nie ma najmniejszej możliwości, żeby przecisnęła się mysz.
Bank P K O S A kategorycznie zaprzeczył sugestiom Gazety Wyborczej.
W linii prostej chyba dwieście metrów od, od, od tego placu na ulicy Srebrnej w tej chwili powstaje biurowiec należący do grupy nieżyjącego biznesmena Jana Kulczyka.
W ostatnich latach szereg inwestycji w stolicy zrealizowali także
Skierowanie zawiadomienia o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Na tym etapie.
Warszawa płaci panu mecenasowi za to, żeby skarżył.
Marcin Szypszak, Wiadomości.